Witam <clears throat> w następnej odsłonie Gothica 1. Zagrajmy w to jeszcze raz. Tu byłem, tamtędy nie przejdę. Idziemy. Szukamy drogi powrotnej. O. Tam są te pszczoły. Tu nic nie ma.
Tam jest jakiś urwany most. Coś tam może być. Interesują nas roślinki. Tam są kurczaki chyba. Na razie nie będziemy szli do nich. Mało tych jaszczurki. Też nie można przybliżać i oddalać. O, tu można przejść, ty. Tylko zapiszmy sobie tutaj tę grę. <clears throat> A w razie czego? Grafika jest, no, świetna. Kwadratowe liny. Tam chyba są orkowie. Z tego co pamiętam. Dlaczego tu nie ma żadnych roślin? Ja chcę zbierać rośliny. Wow, jaki widok. Się stąd spierdzielę. Ile będzie. Dlaczego ja nie widzę żadnych informacji? A, na tym kręcić. Z drugiej strony coś jest, nic nie ma.
No nie, mówi, że się kurde zaciął. Kołowrót się zaciął. Dobra. I coś trzeba wykonać jeszcze oprócz tego, żeby tym kołowrotem pokręcić przy jakiejś misji. Się dostanę do środka. Na razie to uciekam stąd. Myślałem, że tu jakieś rośliny są. Gdzie te wyjście było teraz? Tu jest most. Dobra, nie chcę się z nimi spotykać. Wracamy na ścieżkę. Powrócić do starego obozu. O kurde. Gdzie ta ścieżka jest? Nie. Szkoda, że żadnej mapy nie mam. O Jezu. Tam te małe poczwary. Są pszczoły. Kurde, weź teraz przejdź koło nich. Tam są wilki. Nie wiem, dokąd idę. Gdzieś idę. Są kurczaki.
Kurczak. O, znalazłem. Chyba się znalazłem. Nie mogę tędy przejść. Przejdę z drugiej strony. Pochodnia. Piwo. I skrzynia. Ja zaraz dotarłem do teraz, to jest chyba ten stary obóz. Nie, no, czekaj, który to był pierwszy, w którym byłem? Stary czy nowy?
Lepiej się nie mieszać. Jeśli myślisz, że...
Jakieś wejście. O, to tych dwóch idiotów. Ich próbowałem rozwalić. Dobra, trafiłem. A teraz poszukać
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
chrząszcza jednego, to bym zadanie dokończył. Potrzebuję jednego chrząszcza.
Tylko Zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
To się chyba nigdy nie zmieni.
To nie Musisz uważać.
Jeśli myślisz,
Hej, ty!
Czego znowu?
Pora udowodnić, że jesteś prawdziwym przyjacielem.
Czekaj.
Marne 10 bryłek rudy i wszystko będzie w porządku. Co ty na to?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ot co?
Do zobaczenia.
Trzymaj się, kolego.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To się już więcej nie powtórzy.
Pogadajmy lepiej.
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Zagadamy z nim. Jak leci.
Jak leci?
Świetnie. Jeśli o mnie chodzi, Diego usłyszy, że równy z ciebie gość.
Ręka rękę myje, co?
Dokładnie.
No. Się wie. Jest jak to on handlował? Handlarz? Z nim nie gadałem.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku, ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Przyszło ci do głowy, że mógłbym po prostu uciec z twoją rudą?
Nie zapominaj, że to jest niewielka kolonia. Prędzej czy później bym cię znalazł.
Dlaczego Fisk nie chce ci sprzedać tej broni?
Trochę się posprzeczaliśmy. <laughs> I to wszystko, co powinieneś wiedzieć.
I? Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Dobra. Zaraz znajdziemy Fiska. Bym się przespał. Jakiś... Gdzie jest ta moja chata? Zamknięty. Miałem pod jakimś małym baldachimem. O, jest Fisk. Ale trafiłem. No to dobra. <clears throat> Przypalmy głupa.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże. Kosztuje jedyne 100 bryłek rudy.
10.
Zainteresowany?
A chłop niech stracę.
Dobrze, wezmę go.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Pokaż mi swoje towary.
Biri pochodnie. Raz, dwa, A tu talerz, wartość 4. Zabieraj mi go stąd. Jedno pochodnie to sobie zostawimy. Tego nie chcę. Moneta. Chrząszcze są potrzebne. Kubek robi wypad. Wytrych. O nie, nie, wytrych się może przydać. Co my tam na górze mamy? Pochodnia. Dobra. Wytrychy. Fistaka. Love. Strzała. Za 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Prawie odzyskałem to, co straciłem. Enter. Przyjmij. Dziękuję za miłe zakupy. Teraz powracam do tego palanta. I on tutaj jest.
Fisk żąda teraz 110 bryłek rudy za ten miecz.
I pewnie mam ci teraz dać dodatkowe 10 bryłek.
Myślałem, że zależy ci na tym mieczu.
Masz, tylko się pośpiesz.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było zbyt trudne. Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę. Teraz ja wyświadczę przysługę tobie. Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą. Póki co, trzymaj się.
Dziękuję. Fajnie. Ale ja potrzebuję chrząszczy. Gdzie one są?
Wchodzę do tego domu. Chciał czy nie chciał. Idę w kimę.
Hej ty!
O.
Wynoś się stąd!
Spadaj stąd!
Dobra.
Mądra decyzja.
Myślałem, że to się...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko, że nigdy się nie nauczą.
Zawsze to samo.
Zawsze tak się dzieje.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Lepiej się do tego nie mieszać. To się chyba nigdy nie skończy. W tej historii zawsze. Pogadajmy lepiej o czymś innym. Może, ale kogo to obchodzi? Ja tam się nie mieszam.